Siemanko, witam w mojej kuchni. Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować fantastyczną y, sałatkę kurczaka w pomarańczach. Kurczak pomarańczowy naprawdę jest idealny, wyśmienity. Kto jeszcze go nie jadł, niech spróbuje. To jest jedno z najlepszych dań. Nawet kobiety na diecie Dukana mogą zjeść tą sałatkę, także naprawdę serdecznie polecam. Jest to wysokobiałkowa sałatka kurczak. No i oczywiście do tego trochę zieleninki. A od czego będziemy zaczynać? Zaczynamy od pomarańczy. Pomarańcze to jest najważniejszy smak tutaj w tym wszystkim. Trzemy skórkę, ściągamy wszystkie naklejki na początku. Możemy sobie przykleić na lodówkę, jeżeli <laughs> lubicie takie sprawy. I trzemy skórkę z całej pomarańczy. Kiedy zdarliśmy wszystko, co najlepsze z tej pomarańczy, popatrzcie, muszę tylko poszukać, żeby, żeby tutaj nie zostało nigdzie białego. Hop. I kiedy już wszystko zdarliśmy z tej pomarańczy, nie bójcie się, yy, skórka nie będzie gorzka, ona będzie naprawdę yy, komponować się idealnie z moim kurczakiem. Yy, pamiętajcie, żeby, żeby wybierać jak najładniejsze piersi. Yy, mężczyźni z tym nie będą mieli problemu, ale <laughs> kobiety może będą miały. Od czego... I w tym momencie kroimy rozmaryn. Rozmaryn tutaj zacznie działać. Jest to taka, taka fajna kompozycja. Yy, pomarańcza, rozmaryn. No i tutaj jeszcze mam taki duży ząbek czosnku. To wszystko sobie razem pokroję. W ten oto właśnie sposób. I ląduje to wszystko do mojej miski. Tak. Do tego jeszcze szczypta imbiru suszonego. Imbir suszony tutaj zaostrzy sprawę, doda takiego kopa. Możecie też użyć świeżego imbiru, nie ma kłopotu. Szczypta pieprzu. Hop. I przepkrawamy teraz naszą pomarańczę i cały sok wciskamy, wciskamy do, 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 do tej marynaty. To naprawdę ma dużo soku. Nic nie jest bardziej pomarańczowe od pomarańczy. Chyba że kolor pomarańczowy. No. I w ten oto właśnie sposób to wszystko będzie fajnie działać.
I to jest podstawa. To z tego będę robił sos i z tego do mojej sałatki i z tego powstanie też moja marynata. Tak więc yy, teraz bierzemy mojego kurczaka. Sprawdzamy, czy są jakieś niedoskonałości. Tak jak mówiłem, panowie nie będą mieli problemu z, z znalezieniem ładnych piersi. I ten, yy, przekrawamy tą pierś od y, strony wewnętrznej, czyli to jest zewnętrzna strona, taka zaokrąglona, oczywiście. A ta płaska to jest strona yy, wewnętrzna. I rozkrawamy ją tutaj, przekrawamy ją na pół, nie do końca, tylko robimy o, coś w tym stylu, takie serduszko nam powstanie. I wtedy ta pierś przejdzie y, tymi smakami łatwiej, wtedy te smaki łatwiej dotrą do wnętrza naszej piersi. I w tym momencie tylko potrzebujemy troszeczkę oleju. To jest zwykły olej, najtańszy. Ja, za, ja używam najtańszy olej, bo yy, tylko do sałatek używam pięknej oliwy z oliwek. A tak to kupuję najtańszy olej. Nie przepłacajcie za olej, bo oleje są naprawdę bardzo drogie. Wchodzisz do sklepu, to wow, chwiejesz się, ile można za olej zapłacić. Okej. No i teraz tak naolejoną pierś polewamy tym sokiem. Wyciągam jeszcze trochę yy, skórki z cytryny. To zostawiam do sosu, a moją pierś będę marynował przez jeden dzień w tym soku, w tym fantastycznym soku. Już nie mogę się doczekać, kiedy, kiedy moja pierś z kurczaka będzie gotowa. Będę chodził, chodził koło niej jak e, wilk wokół stada owiec i czekał, aż się moja pierś zamarynuje. Dziękuję bardzo i do zobaczenia jutro. Dobrze, po dwudziestu czterech godzinach, kiedy moja pierś z kurczaka jest już fajnie zamarynowana, popatrzcie, tutaj zaczęła się przegryzać tym sokiem z pomarańczy. Wrzucamy ją na grilla, na patelnię grillowaną i grillujemy. Hop. A na samym końcu tylko polejemy tym sokiem, żeby pierś kurczaka była soczysta. I w tym samym czasie yy, wlewamy ten syrop z kurczaka, który wczoraj sobie zostawiłem osobno, do sałatki. Wlewamy go tutaj i będziemy go redukować. I wrzucamy tutaj jeszcze troszeczkę cukru, około jednej łyżki dużej stołowej cukru. I jak to nam się fajnie yy, zgęstnieje, to wtedy dorzucimy to do naszej sałatki. Dobra, kiedy moja pierś kurczaka się fajnie zgrillowała, możecie to też robić na grillu zwykłym, możecie to zrobić na patelni. Tutaj mój syrop jest już gęsty, także odkładam go i tylko czekam, aż druga strona się fajnie zgrilluje i wtedy będziemy wykładać moją sałatkę. Kiedy nasza pierś kurczaka się fajnie zgrillowała, wlewamy na to resztę Przewracamy ją z obydwu stron. To ten dym tak fajnie wyciągnie to wszystko do góry. Hop. Jeszcze chwilka i wszystko będzie gotowe. Teraz tylko zajmiemy się sałatką. Ja tutaj mam y, taką sałatę, co kupiłem w sklepie. Trochę sałaty lodowej, trochę szpinaku. Możecie też użyć inne rzeczy. Do tego dodaję trochę czerwonej cebulki. No i następnie hop, pomidorka jednego pokrojonego w takie łódeczki. Wrzucamy to wszystko razem. I popatrzcie, mieszamy. Dodajemy do tego ostygu, y, ostudzonego mojego syropu, bo w przeciwnym razie nam wszystko padnie. To jest syrop z pomarańczy. Pomarańcze naprawdę tutaj pomarańcze naprawdę tutaj będą grały dużą rolę. I wymieszamy wszystko razem. Mieszamy, mieszamy, niech to wszystko się nam fajnie tutaj zaprzyjaźni. Wykładamy sałatkę na dół. Hopla. To jest sałatka, która pachnie w całym domu. Pomarańczami już czuć wszędzie, gdzie się tylko da. I na samą górę wrzucamy mojego kurczaka, ciepłego kurczaka. To jest sałatka z pomarańczy. Do tego szczypta oliwy z oliwek. Troszeczkę dookoła. Do tego jeszcze troszkę pomarańczy na sam szczyt. Niech sałatka wie, z czego się składa. I to jest moja sałatka pomarańczowa z kurczaka. Dziękuję bardzo, życzę smacznego i zapraszam na stronę Facebooka Kocham Gotować, gdzie możecie mnie polubić, oraz na mój kanał YouTube. Do zobaczenia.